Nie ma co. Nie. Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie. Dziękuję serdecznie Państwu, że Państwo zechcieliście skorzystać z naszego zaproszenia, z naszej imprezy, żeby razem przywitać nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nie jestem jakimś tam wybitnym mówcą, a więc ograniczę się tylko do, do, do szczegółów. To, co Państwo widzicie na stolikach i to, co jest, przy, zostało przygotowane, to, co Państwo widzicie dzięki moim koleżankom z, z ogrodu, pani Joli, pani, pani Eli i pani Iwonce. A ja jestem prezesem tego ogrodu. Szanowni Państwo, życzę wszystkiego dobrego, wszystkiego, żebyśmy się przede wszystkim świetnie bawili. Nie mamy czasu ograniczonego, a więc bawimy się tak długo, na ile nam sił wystarczy. Zapraszam do zabawy, żebyśmy się nie oszczędzali. Życzę smacznego, dbajcie o żołądki, no i bawmy się. Wszystkiego dobrego.